<laughs> Już się nagrywa?
No chyba tak.
Hmm. I co?
Nie wiem, co byś chciał powiedzieć.
<laughs> O matko, tak to będzie wyglądało?
Kalimera, Kalimera, kto rano wstaje, no już nie jest wcale rano, bo dziesiąta, ale my nie lubimy wcześniej wstawać, więc dla nas dziesiąta to jest skoro świt. Jedzie na kawę. Kto rano wstaje, temu kawa i kawa jest konieczna, bo bez kawy się nic nie da, bez kawy się nie da z nikim umówić, z nikim porozmawiać, wszyscy mają zwieszoną minę, jeszcze są myślami w łóżku, a kawa budzi z rana w Grecji, to jest po prostu element dnia obowiązkowy. Przed śniadaniem oczywiście do tej kawy papieros, ale to po grecku, my nie palimy, więc pozostaje nam ten cudowny napój. I jedziemy oczywiście do kafeteria. W poszukiwaniu parkingu wjechaliśmy aż na Aleksandro Roma i y, już myśmy wiedzieli, ale wy pewnie będziecie zdziwieni, tak, że po sezonie są tutaj samochody. Ulica jest normalnie otwarta, można tędy przejechać samochodem, mo- można zaparkować, jak się ma szczęście. A wy z sezonu turystycznego z lata znacie tą ulicę jako deptak, który przemierzacie w poszukiwaniu pamiątek z Zante. No to taki spowa- spowalniacz naturalny. Nie ma progów zwalniających na Zante, ale są naturalne spowalniacze. No i tak też można zaparkować i my tu się musimy zmieścić. Yy, Takie dziesięć centymetrów z prawej, dziesięć z lewej. O, dużo miejsca było, bo nie trzeba było składać lusterek, więc naprawdę jest super. Jedziemy dalej. Tu jest miejsce.
Tu chcesz, żebym zaparkował?
Tu jest miejsce.
Na pewno chcesz tutaj, żebym zaparkował? Na pewno.
Freddo cappuccino με μία μαύρη, παγωμένο, και ένα διπλό cappuccino με μία μαύρη.
Dobra kawa będzie?
Bardzo dobra. Bardzo dobra. Najlepsza.
Kalamaki makaroni, czyli oznacza to nic innego jak yy, po prostu makaronowe słomki do picia, tak? Tutaj mamy papierowe z kolei, także ekologia też wkracza do, do Grecji wreszcie.
Jest, jest, w końcu się doczekaliśmy. Freddo cappuccino, czyli kawa zimna, zrobiona z espresso, schłodzonego kostkami lodu, ze spienionym mlekiem u góry. Ja akurat zamówiłam takie, które ma czekoladę posypaną, pyszne. Można oczywiście wymieszać, tak? Wtedy będzie bardziej mleczne. A Adam ma?
A ja mam cieplutkie cappuccino, e, podwójne espresso z mleczkiem na taki dzień jak dzisiaj, czyli takie szesnaście siedemnaście stopni, to dla mnie idealnie.
Mm. Bomba. <laughs> I można zaczynać dzień. Adam! <laughs>
Szacunku! Nic dla was nie mam.
Plac Solomosa w zimowej, październikowej odsłonie świeci pustkami. Tylko Zakintyjczycy przemykają tędy, biegnąc do banku czy do urzędu, żeby coś załatwić. W dni powszednie raczej nie urządzają sobie spacerów. Niedziela natomiast to jest dzień, w którym ten plac wypełnia się rodzinami, z dzieciakami na rowerkach, czy na rolkach, czy deskorolkach. To jest jedyne miejsce takiej płaskiej nawierzchni, gdzie dzieci tak naprawdę mogą się wyjeździć, więc korzystają. Jak widzicie na załączonym obrazku, bardzo mało ludzi, pogoda dzisiaj taka Ha, no, bezsłoneczna, zachmurzone niebo, ale fajnie, jest ciepło, można spokojnie w sweterku pomykać. Także super, odwiedźcie koniecznie podczas swojego zakyntyjskiego urlopu. Na środku placu towarzyszy nam Dionizos. Dionizos Solomos, poeta narodowy grecki, Zakyntyjczyk rodowity. Ciekawostka, jest on twórcą hymnu greckiego, który został wpisany do Księgi Rekordów Guinnessa. Za co? Za ilość zwrotek, sto pięćdziesiąt osiem. Tak się nasz poeta rozpisał, taką miał wenę.
To ja tu nagrywam, a ty co? <laughs> Zostawiłaś mi chociaż kawałek? O, no dziękuję bardzo. <laughs> Cały jeden. <laughs>
Do teraz nie wiem, jak ty to robisz. Να μας πείτε κιόλας πώς το κάνετε.
Ναι.
Ναι, πες μας. Mhm. Α, δεν είναι εύκολο.
So this is koboloi, because my dad doesn't smoke.
Mhm. Mhm.
And this one is begleri.
Α, είναι πιο εύκολο αυτό.
Yeah.
<laughs>
You see?
No dobra, to widzieliście, jak pani to robi. To jest w ogóle za, zabawka wkurzonych Greków. Często panowie też tutaj e, się bawią w międzyczasie, pijąc sobie oczywiście kawkę i e, jak nie mają co zrobić z rękami, czyli na przykład jeżeli ktoś rzuca palenie, to bardzo często też się bawi komboloi. Wśród młodych mężczyzn raczej mało spotykane, popularne, raczej starsze osoby się tym bawią. I dochodzimy sobie do placu Świętego Marka, idąc z Aleksandra Roma. Na placu Świętego Marka jest taka latarnia, tutaj widzicie przed sobą. O właśnie, tu ją widać, w tym miejscu. Z tą latarnią jest historia związana, ale to już raczej do opowiedzenia na wycieczce. Nie możemy wszystkiego wam zdradzać. A to Zuzia już na mnie czeka.
A my idziemy na zakupy teraz. Do warzywniaka.
Jak macie w domu fikusa Beniamina, to zrozumiecie, po co jest to ujęcie. <laughs> Telewizja kłamie! <laughs> Co tu mamy dobrego? O, zobaczcie, to są dzikie zioła. Tego w Polsce nie znajdziecie. Na przykład żochos. Przypomina to mniszka lekarskiego, ale ma bardziej karbowane listki. Tutaj jest taki, e, takie ziółko, które przypomina mniszek. Oni to wszystko gotują albo smażą w sosie. No i jawrasta i cygarista.
Για βραστά, για, για βραστά.
Jawrasta. A to?
Αυτό είναι σπανάκι.
Spanaki. Fresko spanaki. Świeży szpinak, zobaczcie. Fasolka. Θα πάρουμε λίγο φασολάκια.
Ναι, ναι, ό,τι θέλετε.
Są rzadko spotykane na Zakynthos. Raczej hoduje się mniejsze oliwki na oliwę z oliwek, a takich drzew jest niezwykle mało. Ale kto ma, ten może sobie zakisić oliwki w solance i wtedy są super, takie naprawdę pyszne.
Ναι, ναι, ναι.
Zobaczcie, to jest wyjątkowe, śmieszne trochę, w greckich sklepach wino jest sprzedawane w plastikowych butelkach. Ten owoc. To jest lotos. Lotos po grecku, lotia, często mówią na to, a my ten owoc znamy pod nazwą kaki. Zobaczcie, mają też innego brokuła niż ten, który my znamy. Ma fioletowy kwiat. A co ciekawe, zupa, którą się z niego robi, barwi się na fioletowo, a po dodaniu cytryny, która jest obowiązkowa akurat w tym daniu, czerwieni się cały talerz i tak wygląda trochę jak zupa buraczkowa. Smaczne, jest okej.
Cebula wodna wygląda jak statek kosmiczny. Rośnie tylko i wyłącznie w jednym miejscu na całej wyspie Zakynthos i Kipseli. Tam jest też ujęcie wody i to dlatego upodobała sobie tamte tereny, bo wody tam jej nie brakuje. Bardzo słodka, bardzo słodka. Praktycznie smakuje jak jabłko. Teraz w Polsce sezon grzybowy, to pewnie będziecie zainteresowani. Na grzybobranie Zakyntyjczycy nie chodzą. Te grzyby, które można w sklepie spotkać, to portobello, biała pieczarka czy e, taki boczniak na przykład. Ale są to oczywiście grzyby e, hodowane, nie zbierane gdzieś na dziko. Na dziko pojawiają się tylko sezonowo w bardzo nielicznych miejscach. Naprawdę mało który Zakyntyjczyk wie, jakie zbierać.
To co to jest?
To? A to wiesz, co to jest? To jest...
Bo ja to pierwszy raz widzę.
Tak, to jest bakaliarz, yy, czyli dorsz solony, ale to jest konserwacja tej ryby. Czyli ona, y, filet surowy zostaje włożony pomiędzy warstwy grubej soli morskiej i on w ten sposób wysycha i jednocześnie się konserwuje. I zobacz, oni go w ten sposób sprzedają. Y, on nie wymaga w ogóle lodówki. I później się go opłukuje z tej soli, można go wymoczyć, jeśli jest zasłony i ląduje y, w, jak to się mówi, w cieście, w mące i na głęboki tłuszcz. Niedobre, nie polecam. Μπορείς να μας κάνεις follow στο blog Project Holidays, λεγόμαστε.
Γράφουμε λίγο γιατί.
Ναι.
Prawdziwe suwlaki z ulicy, można powiedzieć, bo w Grecji tak się jada, słuchajcie. Zatrzymaliśmy się jednak na suwlaka, stwierdziliśmy, że chcemy zjeść coś na szybko.
Ja wzięłam sobie y, pita suflaki, czyli w takim placku z frytkami, pomidorem, cebulą, ogórkiem, a Adam ma kalamaki, kotopulo, czyli z kurczaka, z pitą, frytkami.
Pyszny i pyszny sos do tego.
Pyszny sos cytrynowy, ale hałas tu jest niesamowity. <laughs> Gwarno i chaos, ale tak się dobrze je, po grecku przynajmniej.
Το πόμο έπεσα.
Γιατί τα λέει γειτόνισσα, αφού σου τηλεφώνησα και είπες πως αφήσεις το κλειδί. Ριν, ριν.
Το κολυμπόλο μου είναι
<laughs>
Były suflaczki, a po <laughs> suflaczkach konieczna siesta, czyli odpoczynek. Czy lato, czy zima, czy ciepło, czy chłodno, musi się uleżeć, musi się strawić. Ale wracamy do stolicy, dlatego że chcemy Wam pokazać, jak wygląda wieczorem. Jest pewne miejsce, z którego widać ją wyjątkowo pięknie. Zaraz zobaczycie sami. Dojechaliśmy już na wzgórze Bohali i trafiliśmy na ślub. Trochę nie jesteśmy ubrani, ale mam nadzieję, że nie zauważą. Rozstawiamy właśnie statyw, bo chcemy zrobić przepiękny timelapsik z cudnym widokiem na całą stolicę panoramicznie. To jednak nie był ślub, tylko chrzciny.
Έλα που του μοιάζει κιόλας εντελώς.
A my wcale nie byliśmy chyba tak źle ubrani, bo wzięli nas za gości i otrzymaliśmy bransoletki na pamiątkę. To właśnie takie sznureczki zazwyczaj z krzyżykiem czy niebieskim okiem rozdaje się wszystkim gościom. A przy okazji opowiem Wam jeszcze o tym, że dzisiaj Bebis już nie będzie nazywany Bebisem, tylko będzie nosił imię Wasilis. To ciekawostka, jeżeli chodzi o grecki chrzest, że do czasu chrzcin dzieci nie są nazywane po imieniu, tylko właśnie Bebis, jeżeli to chłopiec, lub Beba, jeśli jest to dziewczynka. Chrzty w Grecji są tematyczne. Chodzi przede wszystkim o wystrój. Ten chrzest święty został przygotowany, udekorowany tematycznie o bajce Mały Książę. Jest okazja, żeby pokazać Wam trochę mody zakintyjskiej, tego jak ubierają się miejscowe kobiety właśnie na takie uroczystości.